Jestem Robert, hodowca królików. W dzisiejszym odcinku będzie film, jakiego królika miałem. Pierwszy w hodowli był jaki królik. Jako pierwszy, jeśli wam się taki film spodobał, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję, napiszcie fajny komentarz. To was pozdrowię w następnym odcinku. Tam młode jeszcze są. Zrobię wam zbliżenie, czekajcie. O tam. Czekajcie, o, jest tam. Widzicie, ruszają się. Tutaj jest samica. Sobie siedzi. Zaraz jest dobrze, nawet nie wypiła. Ma jeszcze 500. Jaki pierwszy w hodowli był królik? Pierwszy w hodowli był. W sumie byli dwa. Ten i ta. Jako pierwszy i mam w hodowli od małych, no, do już dużych. Tu samczyk, tu samiczka. No i już wam mówię, że to nie jest rodzeństwo. To jest z innych gniazd, ale podobni są bardzo. No i dzisiaj pokażę wam, no więc dzisiaj wam pokażę nowy nabytek. Jak mogliście widzieć w niektórym odcinku, w tej klatce był jakiś królik, ale dokładnie go nie widzieliście. To jest, już wam mówię, to jest nowy nabytek. Tu była kiedyś samica, mieszaniec samica, a teraz jest tam, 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 tam. Tam, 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 tam. Czekajcie. To jest baran. Miniaturka, baran, jakoś baran francuski, miniaturka, to jest miniaturka. Patrzcie, jaka grzeczna. Miniaturka baranowa. Będę do niej, to jest samiec. Samiec. Będę do niego kupywał samicę. Samicę do niego będę kupywał. No i nowy nabytek mamy w hodowli.
No. Ale to nie teraz, może kiedyś do niego kupię. Bo jeszcze nie. Jeszcze wam tutaj srokacze pokażę. No i barany francuskie. Samica tu jest. Tak siedziała, to tak siedzi. Bardzo lubi się... Czekajcie. Ona bardzo lubi się głaskać. Jak człowiek by... Jakby ktoś przyjechał tutaj na przykład, jak... Nie wiem kto. No i ten samiec tutaj jest. Tak było, to tak jest w hodowli. Nic się nie pozmieniało. Zamykam. No i te młode. Tak było, to 9 sztuk, to tak jest. Dzisiaj będzie tak dłuższy ten odcinek, myślę. Pokazałem wam mojego nowy nabytek. Tam gdzie jest teraz ta miniaturka, tam miniaturka barana francuskiego to jest chyba, no. To tam była młode. To tu był jeden młody królik. No i go sprzedałem właśnie. Sprzedałem go. I teraz będę kupywał do tego samczyka samicę, miniaturkę też będę kupywał. Tutaj samczyk siedzi sobie. Jak oglądaliście wczorajszy odcinek, to było ile wydałem na hodowlę i przedwczorajszy, to właśnie mu wybrałem obornik. No i te właśnie dwa były u mnie pierwsze w hodowli, te dwa. Ta samiczka, no i ten samczyk tu. Jako pierwsze, one są najstarsze. I może będzie odcinek z, bo wiecie, w niedzielę kończymy daily. Może przedłużymy je 2 dni jeszcze. Ale nie wiem. Czekajcie, tu mu wyleję, bo widzicie, co on tu ma. Dobra. I będą jeszcze Jak kupię do tej miniaturki samicę, no to jest samiec, miniaturkę kupię samicę, no to będzie odcinek z nowym nabytkiem, tak jak było z tym samczykiem, z tym samczykiem też, więc samców to już jest tutaj dużo. Nie będę wam pokazywał młodych, no bo dotykałem inne króliki, no. Jeśli wam się taki film spodoba, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję, napiszcie fajny komentarz, a ja kończę ten film. Na razie.